Erwiś. Czy mógł... Yy, a jaka to jest ulica, czat? Nie wiadomo, jaka to jest ulica. Ja zaraz będę wiedział, jaka to jest ulica. Nie, nie wiadomo, jaka to jest ulica. Jak to sprawdzić? Są tu znaki, jak w prawdziwym mieście? Tu chyba nie ma czegoś takiego jak znaki. zero zero. A co mam na Twitterze napisać zero zero?
Przez pracę nie mogę być flexible, a szkoda sadek backslash.
No okej, Milt, wiem, ty trochę cringe'ujesz z tą pracą, ale jest jak jest. Dobra. O, widzę, że nikt nie prowadzi pojazdu, to git. Czy czajcie, że ja zgadłem, że to jest czwórka?
Nic.
Siemanko, dzień dobry. Na białym było, a nacisnąłem czwórkę, kurwa. Przecież mówisz w grze zero zero, no ta, ale to wiecie, na Twitterze zero zero powiedzieć to, to trochę dziwnie. Napiszę szczęść Boże. Szczęść Boże. A może dzisiaj kurwa mszę zrobimy? Ewron, po co chcesz kogoś poznawać, jak później od tej osoby nie będziesz odbierać? No, a to już nie mogę kogoś poznać? Myślisz, że jakby zadzwonił do mnie kolega z liceum, to bym odebrał telefon? Nie mogę. Ale fajnie jest poznać. Kurwa. Tylko te pościgi, czat. Laborant. Prowadzi już rozmowę. No i widzicie, widzowie? Nie ma z kim. Nie ma z kim grać powolnego roleplayu. Witaj, laborant.
Okazji jest.
Siemano Erwin.
Cześć, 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 cześć.
Mam dla ciebie bardzo dobrą informację.
Dobra, no.
Co byś powiedział na to, jakbym ci powiedział teraz, że wiem, gdzie jest Black Market?
No, bym powiedział PogChamp. A co? Ma, wiesz, gdzie jest?
Tak, Bart mi powiedział.
Kto?
Ale w zamian... Bart. Ten, z którym w WoWa grał dziesięć lat.
Bart! No, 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 no.
I powiedział, że w zamian chce coś... I... chce info o Pacyfiku.
Okej. To wiesz, gdzie jest Black Market? Czy jemu trzeba sprzedać info?
No wiem, no wiem.
A skąd wiesz?
Ale powiedział, że... No bo mi pokazał.
A, czyli nie zapłaciłeś mu jeszcze, tak?
Ale powie... No nie.
Czekaj, bo ja tutaj otwieram policjantom ten budkę.
Ale też prosił, żeby tak...
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Sprawdzę jeszcze.
No codziennie jakieś nowe atrakcje mam pod tą komendą.
Tak, tak. Yy, coś, coś potrzeba państwu?
Ja bym poprosił, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Słucham państwa.
Można tutaj?
Można, można, tylko tak się trochę nie otwiera. Ja sobie przejdę tutaj na bok.
Z drugiej strony.
Mm, oczywiście. No, no, no i co tam?
Jasne. To można, co w menu jest, proszę pana?
Jak tam, jak tam? No, tacos, burritos, quesadillas, tortas, tostadas.
Dwa miesiąc pok.
To, to stada. Quesadillas tortatas bym poprosił.
Tortatas? Proszę bardzo.
Dobrze.
Jezu, państwo się przejeżdżają.
Uważaj.
Dobrze, to w takim razie robię. A pan już oficer, czy jeszcze kadet?
Tak, już oficer.
Oficerzy.
O nie, no.
Oficer. Oficer. Chociaż byłem już na dywaniku u szefa i tak był awans.
Naprawdę? A za co pan był na dywaniku?
Bo jednego bandytę troszeczkę za szybko puściłem, bo nikt go nie pilnował i się okazało, że był z napadu na jakiś momencik, sprawdzę w notesiku.
Na Pacyfika.
Napad na Pacyfik, pan David był.
Ta, to mój kolega.
A, a.
Ta, pamiętam. Chwalił. Też byłem w więzieniu i powiedział mi, że strasznie miły policjant go obsługiwał, można by powiedzieć.
To niestety, no właśnie mi potem szef powiedział, że żeby już nie być takim miłym i już nie będę.
A czemu? Ale właśnie dlaczego jest karane bycie miłym? Dlaczego? Co się tutaj dzieje?
Nie, to właśnie o to chodzi, bo o to chodzi, proszę pana.
<clears throat>
Tak, słucham, Grzegorz.
Erwin wysiądzie z pojazdu, podniesie ręce do góry, założy ręce za głowę.
Najpierw robię tos, tostadas, okej? Dla policjanta.
To, tostadas burritos.
Tak, tostadas, okej? Wiesz, co znaczy tostadas?
Mm, to może po odsiedzeniu, może po odsiedzeniu wyroku, po odsiedzeniu wyroku.
Chyba i tak ci ucieknę, jak jest zamknięte, nie? A za co wyrok?
Za co wyrok? Za wczoraj.
Tak. Co się wczoraj stało? Proszę, proszę wymień mi, Grzegorz.
Przyjechałeś odbijać niejakiego Michaela Queena, A K A Labo. Wsiadłeś do Zentorno, które należało do niego, zacząłeś uciekać przed policją, czytaj przede mną.
A, faktycznie, No dobra.
Oj.
Mam grozę, mam grozę! I kolegę!
I znowu pomarańczowa, dobra.
Już Grzegorz po oponie ci musi.
Dawaj moje burrito!
Dałem ci burrito i nie zapłaciłeś!
A na górę U W K P?
Jeszcze zapłacę, przelew! Daj numer konta!
cztery siedem siedem osiem zero! cztery siedem siedem osiem zero! tysiąc dolarów! Lecę. O kurwa!
Poddaj się, poddaj się!
Nie no, to jest zesrane, stałem w miejscu, no! Y. Y. No i co? I co? I latam, tak? Y. I.
Sayonara.
I po oponach. Tutaj, tutaj, tutaj i tu w prawo, w prawo. Nie, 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 nie wjeżdżaj właśnie. Ojej, zjebałeś.
O Jezu. Dobra, cześć.
Panowie, ale my nie jesteśmy robotnikami, wyjedźmy z budowy. Oj, oj, oj.
No, fajnie, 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 no.
Tu, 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 przód i zajebiście jest. Dobra, puść, puść, puść. Zyt! Lecimy! <laughs> Co to robisz? Tańczę F N dziesięć, a co?
A poczekajmy chwilę. Zanim tu przyjadą. Lecimy. Tak, soczek sobie zrobimy. Lecimy. Wywracaj się, Audi. Dobra, robimy dywersję. Dzisiaj grapluj, ja, prze ja przewracam. Czego ty strzelasz?
Czemu? Co ty? Co wy kurwa robicie?
Komunikat był C cztery, proszę pana.
Jakie kurwa C cztery?
No to...
Cegłą w was rzucił.
Poje... Jesteście jacyś, broni nawet w ręce nie miałem.
Uwaga, komunikat, to nie było C cztery, tylko cegła.
Ja nawet broni nie miałem w ręce, kurwa. Biegnę i dostaję ostrzał w plecy? No kurwa, panowie, przecież nas jest dwóch.
Słyszałem na radio krzyk, że C cztery, słyszałem też wybuch.
Nie, nie było żadnego wybuchu.
Stąd też taki, a nie inny kod.
Ja wybuchu nie widziałem, ale słyszałem wybuch.
Nie by...
Krzyczał.
Ja też, ja nie
Wybuch mógł być z jakiej... No, nie wyjechał żadne C cztery. Wybuchy czasami się zdarzają z jakiejś stacji benzynowej, no.
W momencie, kiedy wy czymś rzuciliście, to synchronicznie poszedł jakiś wybuch, ale to byłoby
Przecież jakbym wa was rzucił C cztery, to bym zdetonował chyba na was, a nie dopiero jak se wszyscy stamtąd pojadą. Na chuj mam detonować C cztery, jak już jesteśmy wszyscy nawet z pościgiem na jakiejś kurwa tamie. Tak for fun? Przecież oczywiste, że gdyby to było C cztery, to bym wypierdolił, jak my tam byliśmy. Albo wy przynajmniej, albo próbował. Każdy mi mówi jedno i to samo. Ja tylko słyszałem radio. To kto w takim razie jest takim mózgiem na tym radiu, że cały czas informuje wszystkich, a reszta tylko droniki. Ojej, ja tylko wykonuję polecenia. I oczywiście S V K jest kurwa duchem, nie ma jej, nie ma, nie wiadomo. W sumie nawet nie wiadomo, kto jest S V K.
Powiedziałem ci już, powiedziałem ci już, Jeżeli jesteś nerwowy i chcesz do...
Na razie.
Siema. <coughs> Erwinek, co tam słychać? Kurwa, oni mi ucinają akcję, ja im kurwa utnę akcję. Nie wiem, raz czat przez ostatnie dwa miesiące myślę, podjadę na komendę, coś odegram. Nie, kurwa, y, o, przebijanie opon na starcie. Ja pierdolę, co za zjebane. Specjalnie y, nie strzelałem, ani nic nie robiłem. Siema!
To co ty kurwa tu robisz?
Nic, nacisnąłem na szpital. A co tam?
Ja odbicie panowałem.
Z czego?
A no.
Odbicie.
Ciebie i Vasqueza.
Przebiją ci opony na starcie. Wyjebane.
O.
Ale możemy odbić. Prawdopodobnie mają jakąś grozę albo hak mój.
No miałeś na plecach ha hak i grozę, bo używałeś grozy i haka.
No, no tak, no tak. Oni to mają na pewno. Muszą mi to przecież zajebać.
Ty, bo Erwin jest obok mnie, bo cytując go walnąłem na szpital. Yy, ale Vasquez jeszcze jest.
A prawdopodobnie już zabezpieczone na komendzie, więc też już nie ma co.
To rozproszone.
Cześć.
A!
<laughs> Czekaj, idę do magazynu. No, czat, nie wiem, przebijanie opon. A zresztą nie, wiecie co, ja sobie sprawdzę na wodzie, kto mi przebija opony. Co za zjebany debil, pierdolony. Na starcie. Znaczy opony mieliśmy przebite za każdym razem, no ale zobaczymy, kto był tym kurwa duchem, tym, tym złym, negatywnym policjantem, o którym nikt nie wie. Sprawdźmy. Ty, tu było jakieś godzinne intro, nie? Dobra, tutaj.
Oj.
Mam grozę, mam grozę! I kolegę! To nie jest z Montana?
No dobra, idziemy.
Już Grzegorz po oponie! I to nikt kurwa nie każe przebić opony, tylko jest nie wsiadaj, nie wsiadaj, ja nie wsiadłem i zaczynają napierdalać w opony. Nikt nie dał kola, po prostu oni są zjebani. O, czekaj, miałem wyjąć rzeczy z magazynu.
Po cztery.
Halo!
Halo? Co tam?
Halo, co tam?
Gdzie jesteś?
Właśnie nie wiem, bo tak w sumie to trochę cię szukam, ale widzę, że
Nie wiemy, stary.
Yy, nie, ja zajebałem E na szpital, także wszystko straciłem.
jakoś uciekłeś. To, czekaj, co?
Zajebałem E na szpital.
Nie wiem, jak szczerze, wiesz?
Jadę właśnie po potki.
A, nie, nie rób tak.
Ro, yy, no, ja mogę tak nie robić, ale nie mam, nie wiem, jak yy, te zjeby są na służbie, to nawet mi się nie chce.
I, idziemy.
Jakby zmienili grali, bo na mnie
Nie strzelaliśmy do nich, przebili
Okej.
okazało się z potrzebują tydzień grać osiem godzin dziennie dopiero odkryć jak zrobić na nie mogliby sobie z szafki wyciągnąć.
nam wszystkie opony i napierdalają nam spraya w plecy. Pytam się, kto był superwajzorem, żeby dał polecenie, żeby strzelać do obywateli bez broni? Ja nie wiem, kto był superwajzorem. Nikt nie wie, kto był superwajzorem, wszyscy napierdalali. Seria full auto w nas.
Gdzie jedziesz?
Ja na arcade jestem po Iron Man.
Dobra, jadę na arcade'a, będę za sekundę, zaczekaj na mnie.
Dobra.
Dobra.
Super ludzi, których poznałem na tym czacie.
No, mogliśmy
Lizard
No ja po prostu
już...
P L,
się mogę zabić.
Ojej.
Lizard P L.
I teraz tak, patrz. Masz samochód.
I robię spowiedzi na naszej jeszcze zapychali coś.
Nie, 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 nie. I patrzcie, pa, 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 pa. Jest laboratorium, góra, drzewo.
Mhm.
No.
Daj mi prowadzić. Dobra.
To on właśnie.
Czat, notesy.
To nie Erwin na pewno.
Notasy. Laboratorium,
Ewron Kokes kierowca jesteś, nie martw się hejterami.
góra,
Jak będziesz go miała, to dzwoń.
drzewo. We, podejdźmy na samą górę.
Nie, nie.
<laughs> Czat, ta teoria jest w chuj głupia. Znaczy, to jest żadna teoria. Poproszę.
Jeszcze zawrócą za nami. Zawracają za nami jak coś. Jedźmy gdzie indziej. Hola, seniora! Co tam?
Nie, nic, chuj, poza tym, że jeździsz z gościem, który e, jest chyba Houdinim, to jest wszystko okej.
Spierdalaj.
O, pojechał. Widzisz? Jak bardziej chłop napierdala w opony na starcie pościgu. Nie wiem, jak trzeba mieć małego fiuta, żeby na starcie normalnego pościgu, losowego w mieście, przebijać ci opony wszystkie. Przecież to dosłownie trzeba mieć tak małego fiuta, po prostu nie wierzyć w siebie. Masz pościg normalny i przebijasz opony na starcie. Na chuj to robisz właściwie? Po co? No.
Było tak, czy nie? Było, że Grzechu strzela?
No bo kto jest pierdolnięty na tyle, żeby od razu strzelać?
A, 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 no tak, ja, ja, nie no, a, no jak widać nie ja, ale stwierdziłeś, że chyba ja.
Jak widać, nie ty.
Szkoda, szkoda po prostu, że, że jakby nie ufasz, no ale okej.
Nie, bo ja, ja jestem taki, że ja jestem przeciwny defaultowej winie, bo jak zawsze jest wina pastora, tak w policji jest zawsze twoja.
A, okej, okej.
Ale nie ukrywam, że z bomby byłem przekonany, że to ty.
A widzisz, ale wiesz co jest najgorsze? Wiesz co jest najgorsze?
Ale, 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 ale zauważ, Grzechu, że ja nie powie...
Wiesz, ale wiesz co jest najgorsze? Że ja bardzo często ciebie bronię w tym kontekście.
Tak, ale zauważ, że ja nie powiedziałem, że ty strzelałeś, tylko dlaczego napierdalacie?
Ja bardzo często mówię, bo... Nie, ja, a, nie, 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 nie. Powiedzia, powiedziałeś zacytować?
Powiedziałem, że ty? No.
Jebany Grzechu już strzela, no ja pierdolę, nawet się pościgać nie można.
O, no to faktycznie, może tak powiedziałem, lol. Ale bardziej po to mi chodziło, że...
No.
No dobra, no. I dalej jeszcze, jaka jest wina moja?
Kontynuując.
Słuchaj, Grzesiek, zrobimy ultimate, yy, zrobimy ultimate... Chodź jeszcze do przesłuchaniówki, kurwa, bo to będzie dobre, ale nie mogę zaryzykować, że to słyszysz.
Aha.
Czekaj, czekaj, chodź, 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 bo to będzie kurwa mocny temat.
<laughs>
Słuchaj, obniżysz mi zajebiście wyrok, bo jestem streamerem, to po pierwsze, jest zasady, tak?
Aha.
E, po drugie, e, siedziałem długo na przesłuchaniówce, to też druga zasada. E, a trzecia jest taka, że agresja.
Ja, jak ja kiedyś zapytałem o...
No, co?
Nie fajnie, że tak. Ja kiedyś zapytałem o jedną rzecz na tym, na Humanie i trzy dni mnie nie było. A podobnie zapytałem.
Słuchaj. Nie, dlaczego? A, no to w sumie tak, dobra. A ja już to dzisiaj powiem ci tak przejebane mam. Dobra, słuchajmy teraz. Ale nie,
Człowieku
No, no, no.
ob obustronnie zostało uzgodnione, że nie było tam tej akcji, tak?
tą Martą to jakaś zwykła hejter.
Haha.
O kurwa! Stamtąd bombi jeden.
No i wszystko.
Nieźle. <laughs> Ta emotka, o kur... No to co, my jesteśmy chyba odbici, nie?
No.
No, fajnie.
Tylko niestety jak mnie złapią, to będzie trzysta miesięcy, kurwa.
Halo? Ty, a policja to kurwa gdzie jest? O, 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 jedzie jeden zawodnik.
Strzelają się jeszcze.
Tak, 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 zielony, niebieski znaczy pojazd.
No i...
Już proszę, proszę zabierać chłopaki, proszę zabierać.
Jeszcze, jeszcze byli, jeszcze byli.
Polski karnawał! Oj, oj, oj! Ostrzał policyjny, ostrzał!
Policja, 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 góra, policja.
O Jezusku! A i tutaj kolega zepsuł. No niestety.
No i...